Patrzcie, coś mam. Od razu po zarzucie, nie wiem jakim cudem. Branie na spławiku. Idzie ryba. <laughs> Nie! Nie! Dobra, coś tam idzie, coś... To jest okłamane, ta wędka ma tylko 29 cm.
Wygląda jak niedźwiedź. O Jezu, idzie do mnie.
O nie.
Zabije mnie.
Ale sprzętu zapakowane. Coś czuję, że będą ładne rybki. Ale fajne to, patrzcie, węgorz.
We arrived.
Nie ma. Co to jest? Co tu się robi, many?
To jest wełna.
Halo. Ta, owce golili.
Siemanko, siemanko, halo, halo, halo. Witam ja was wszystkich w następnym odcinku na moim kanale. Jak być może poznaliście po wstępie, ponieważ każdy wstęp, jak jedziemy do Grzegorzewic na tą komercję tutaj, to każdy wstęp zaczyna się tak samo, czyli idziemy sobie po prostu drogą. O, więc powiem, co robimy. Idziemy na stawy komercyjne w Grzegorzewicach, mamy bardzo dużo sprzętu. Tutaj Mason.
Kurna. Oj, Wyczku, oj, zderzak tam.
Mason, wędkarz numer 1.
O Jezus. Chyba
Mason, pijany jesteś.
I tak, Daniel, ile ty masz wędek?
20.
Daniel ma 20 wędek, rozstawi tak po całym stawie naokoło. Ja mam 3 wędki, ale już wkrótce planuję kupić naprawdę jakieś zakupy duże zrobić. To znaczy mam dużo wędek, ale wszystkie są połamane, więc trzeba zrobić jakieś takie odnawianie sprzętu. Dobra, teraz pytanie, gdzie możemy iść?
Możemy iść tam.
Możemy iść tam w ogóle. Tam widzicie, wtedy będzie nam wodę pchało w tą stronę.
Tutaj? Tam na sam koniec?
No tak.
Dobra.
Idziemy.
Ładnie.
Ładnie. O!
Przyłowi się na tej zaproszę.
Czekajcie, przerwa na jedzenie. Jesteśmy już na stanowisku, niestety bardzo wieje, ale to jest jak zwykle tutaj wieje. Jesteśmy na takim brzegu stawu, zwykle łowiliśmy tam, a dzisiaj jesteśmy tutaj, ale stanowiska tutaj są tak beznadziejne, że aż szkoda gadać. No, co jak co, ale te stanowiska tutaj w tych Grzegorzewicach to mogliby trochę lepiej ogarnąć, bo to jest...
To jest dramat!
No to jest masakra tutaj. Ja tutaj będę dwie wędki postawił, gdzieś sobie spławiczek rzucę, ale jak jakaś ryba duża weźmie, to nam przez te wszystkie wędki przepłynie i wszystko się splącze i będzie masakra. Daniel, widzę nowy zakup, tripod.
Tak, tripodzik został zakupiony.
No i git. I dzisiaj zabrałem ze sobą wędkę spławikową, ale jest to wędka spinningowa. Ale Daniel na przykład na nią łowił na grunt i tutaj takie ryby wyciągał, że ona jest naprawdę bardzo wytrzymała.
Jackson, jakiś spinning i ten spławik tutaj jakiś mały. Na haczyk pójdzie biały robak i mamy też zanętę o smaku czerwony robak, więc tak będziemy na początek sobie ten spławik zarzucę, bo jest najłatwiejszy do rozłożenia, a później te grubsze zestawy. Kupiłem sobie sygnalizator nowy, ale z Mikado, ale niestety nie dali w zestawie baterii. No kurczę no. Jak już tyle płacę, to mogą przynajmniej dać te baterie. Teraz nie mogę go użyć, więc będę musiał używać swojego starego.
Tyle płacę.
A nie, chyba że w tym starym są takie baterie, które tutaj wejdą. Ej, zobacz. Jednak na początek sobie zarzucę jedną metodę. Tutaj mam na koszyczku pellet o smaku guma balonowa, ponieważ na takiej komercji w Dawidach sprawdził się bardzo dobrze. Na haczyku jest ziarenko kukurydzy, tylko że ta guma balonowa ona w ogóle nie pachnie guma balonowa, bo to jest jakiejś innej firmy niż mieliśmy poprzednio. Ale dobra, zarzucę tą wędkę, później zarzucę kolejną i jakoś będziemy działać. Oby dzisiaj były grube ryby. Dobra, więc pierwsza wędka zarzucona. Tutaj jest sygnalizator i powinno być wszystko dobrze. Na drugi zestaw będzie na haczyku również ziarenko kukurydzy, a na metodzie będzie, jaki to jest smak peletu?
Orzech tygrysi.
Orzech tygrysi, no dobra. I będziemy testować. Mam jeszcze tutaj w siatce mam truskawkę i jakieś tam jeszcze chyba czosnek, więc mamy sporo peletu. Chcieliśmy złożyć reklamację na twórcę tej kukurydzy, <laughs> ponieważ nie da się jej nałożyć na gumkę.
To jest dramat, to jest dramat. Czy wy to widzicie? Nie, to jest dramat. Nie, nie. Ja nie mogę. Nie, to jest dramat.
Oni powinni w sklepach spożywczych powinni produkować kukurydzę, która też się nadaje do wędkowania, no bo też dużo ludzi kupuje taką zwykłą.
Dał nie zarzucić. Musieli statuj sprawdzić.
Masz dają drugą kukurydzę, zobacz jak ta, a ja tutaj zarzucę sobie zaraz to.
Nie, to jest dramat.
Zobacz sobie, Daniel, gdzie zarzuciłem, żebyś wiedział jakby co. Ludzie, co się dzieje? Ja rybę mam. Ja chciałem sobie naprostować żyłkę i ja coś ciągnę. Ja chciałem sobie normalnie tylko żyłkę naprostować. I patrzcie, coś mam. Od razu po zarzucie, nie wiem jakim cudem. Co się dzieje? Co to jest?
Coś małego.
Coś bardzo małego. Ale jakim cudem? To jest pewnie ta leszcz. O co chodzi? Weź go podbierakiem, żeby mu pyska nie rozwalił. To jest! Ja chciałem sobie tylko zarzuciłem i od razu zwijam, żeby sobie żyłkę naprostować, a tutaj leszczyk jest. Patrzcie, pyskiem przynętę wziął, czyli on chciał ją zjeść od razu, jak wpadła do wody. Odhaczamy leszczyka i <laughs> no i mamy pierwszą rybkę od razu po zarzucie. Ale śluz, to jest masakra ta ryba. Dobra, taki leszczyk, nie warto go pokazywać, od razu go wypuszczam. Poszedł, o kurczę, ale mi śluzu zrobił. No dobra, no to zarzucam jeszcze raz. No. Pierwszy raz mi się zdarzyła taka sytuacja, że od razu po zarzucie, jak chciałem naprostować żyłkę, to już ryba siedziała. To było naprawdę dziwne, a tutaj Daniel zarzuca.
Dobra, wszystko mi nie spadło, ale coś mi spadło.
Robię sobie stanowisko pod spławik, tutaj sobie wydeptam i będę rzucał spławikiem tam, ale naprawdę, jak tutaj takie są beznadziejne te stanowiska, że ja nie wiem. Ludzie, chyba wszyscy naraz mieliśmy branie, ale chyba to tylko przez ten wiatr, bo naprawdę masakrycznie wieje, więc jakbyście nic nie słyszeli, to <laughs> wybaczcie, ale nie mam wygłuszacza wiatru takiego dobrego. A tutaj są białe robaczki, zaraz zakładam na haczyk i będę rzucał. Będziemy rozrabiać zanętę pod spławik o smaku czerwone robaki. Zobaczymy, będziemy sobie nęcić. Daniel ma spławik tutaj, a ja tam. Podnęciłem sobie cały ten obszar tutaj przy spławiku. O tutaj, ale widzicie, jaki jest wiatr, to jest naprawdę masakra wszystko. Branie na spławiku. Idzie ryba. Mamy coś. No nie puściła! Ale była ryba.
Wojtek, nie, Wojtek, nie.
Ale lipa. Ale była ryba na białe robaczki. No szkoda, że się nigdy nie dowiem, co to było, ale coś było na spławiku i ładnie bardzo długo odjeżdżało i brało, ale niestety od razu puściło. No nie było to na pewno nic dużego, być może płotka. Przed chwilą miałem jakieś branie tutaj, a lekko się ping-pong podniósł i zadzwonił sygnalizator, ale mogła to być ryba, która przepłynęła przez żyłkę, ale fajnie było, gdyby się rozwinęło branie. <laughs> Nie!
Dobra, ta ryba płynie.
Nie! Nie! Daniel ma rybę, a nam tutaj parasol wpadł. Oh no! Chyba tutaj branie, co się dzieje teraz?
Gdzieś to branie, ja muszę ten parasol odzyskać.
Oj nie! <laughs> Co się odwal... Co?
Czekaj, wsadzę rybę do parasola.
O nie, o nie! Ale akcja!
Co?
Udało się. Daniel szuka swojej metody, bo mu się gdzieś zerwała, a tutaj jest gąsienica. Te włochate gąsienice, one chyba są niebezpieczne z tego, co słyszałem.
Co?
To one są niebezpieczne. O kurde.
Wygląda jak niedźwiedź. O Jezu, idzie do mnie.
O nie.
Zabije mnie.
Niedźwiedź.
Dawaj, na hak.
Niedźwiedź brunatny, na hak, na leszcza, na karpia.
O, jaka włochata.
Masakra.
Futro z niej zrobisz nawet, gościu.
Ale ładnie. Miałem przed chwilą branie na spławiku, ale tylko mi coś ciągnęło za robaki i nie było ryby. Właśnie było przed chwilą ostry odjazd tutaj na tej wędce i się żyłka naprężyła. Chciałbym, żeby coś było, serio, bo teraz to nic się tutaj nie dzieje. Ale trochę też przez wiatr jest, ale teraz to naprawdę bardzo mocno zapiszczało. Dobra, jest branie. Na spławiku raz na milion lat po prostu bierze. Dawaj, dawaj. Idzie.
Jest.
Nie, czekaj.
Nie masz?
No nie, no co się tu dzieje? Co się dzieje z tymi rybami? Jak one... Jest branie na spławiku kolejnej, po długim czasie, ale ta ryba chyba tylko ciągnie za robaki. Dobra, jest kolejne branie zaraz po zarzuceniu.
Ja rzucam tą robotę.
Ale znowu mam robaki bardzo rozwieszone.
Proszę Państwa, zacięcie ryby, część piąta.
Dokładnie tak. Dobra, podeszliśmy, już nie bierze. Ale brańsko. Chyba będzie.
Łowienie ryby, część szósta.
Żeby on to połknęło. No, co?
Nie! Wędkarz z rybą.
Dobra, coś nam idzie, coś bardzo małego. Na tą wędkę już ogólnie brało od chyba 10 godzin. No i w końcu się udało coś tam zaciąć, ale coś niedużego. Obstawiam karaś albo leszcz. Weźmy Daniel podbieraczek.
Ale to jak będzie blisko.
Trochę walczy. Na 100% leszcz albo karaś. Chyba karaś. Tak, karasek. No, król karasi musiał w końcu karasia złowić. Chodźmy z nim tutaj, bo na macie to on umrze prędzej niż...
Mata się nam rozgrzała.
Dokładnie tak. Co ty robisz, Mason? No, bywały tutaj większe karasie, ale przynajmniej jest rybka. Ja jestem wędkarzem i mnie cieszy każda rybka.
O Jezus.
Chociaż taki karaś to tak... Ale on ma pysk wykrzywiony, patrzcie, on już był mocno... <laughs> Nie powinniśmy się z tego śmiać, z nieszczęścia innych.
O Boże.
Dobra, wywalamy go.
I tak jest piękny.
Piękna rybka. Chciałem go pocałować, ale jak zobaczyłem ten ryb, to już nie chcę.
Jezu, wygląda jak tołpyga.
Dobra, wrzuciłem, żeby nie wpaść sam, dobra. Rzucam dalej na spławiku mam brania, może coś wsiądzie wreszcie.
A z powiku zaraz będzie część siódma.
Było tutaj jakieś branie na tej wędce. Ping-pong do góry podskoczył i tutaj na tej wędce też było branie. Ale się niestety nic nie udaje. No te brania tutaj są takie beznadziejne, że niezdecydowane ryby. Nie wiedzą, czy mają brać, czy nie brać. Więc to już by było na tyle na ten odcinek. Niestety dzisiaj wyprawa no tak średnio udana. Mieliśmy słabe miejsce i do tego jeszcze strasznie wiało. No trochę brań było, na spławik szczególnie, ale takich brań nie do zacięcia, bo ryba tylko ciągnęła za robaki. No ale takie wyprawy też są, ale wpadł leszczyk, wpadł karaś. Dobra, więc przejdźmy do drugiej części tego odcinka, czyli zakupów wędkarskich. Dokładnie tak. Zakupiłem sobie trochę rzeczy wędkarskich, zaraz wszystko zobaczycie i jeszcze będzie konkursik, w którym będziecie mogli wygrać kilka fajnych rzeczy. To znaczy jedna osoba będzie mogła wygrać. Na końcu będą zasady. A teraz przejdźmy do tego, że będę pokazywał, co kupiłem, bo jest tu naprawdę fajne rzeczy, na przykład właśnie wędka. Dokładnie tak, zakupiłem wędkę karpiową. Zaraz ją otworzę i dokładnie sobie ją zobaczymy. Jest trzyczęściowa, to jest jedna z części, środkowa. Tu mamy część główną, jest to wędka firmy, nawet nie wiem co tu jest firmą, czy Carp, czy Next, myślnik 3, nie, to raczej nie. 390 cm Pro, czyli no profesjonalna, no to musi być również wytrzymała. Wygląda całkiem fajnie, ale jest jeszcze jedna część, czyli szczytówka, która jest całkiem gruba i fajnie. Zaraz sobie zmierzę tą wędkę, czy naprawdę ma 390 cm. Pewnie tak, ale i tak zmierzę. To jest okłamane, ta wędka ma tylko 29 cm. Jak to?
Żartowałem.
No jest to 390 centymetrów, więc jest git. Koszt tej wędki to było 110 zł, jak kogoś interesuje, ale tej firmy to ja nie znam, ale wygląda fajnie. No ale czym jest wędka karpiowa bez karpiowego kołowrotka? Wędką karpiową bez karpiowego kołowrotka. Ale oczywiście o kołowrotek również zadbałem. Mam go tutaj.
Brocade Carp.
Otwieramy to. I co w środku mamy? Cóż za zdziwienie, kołowrotek. Wyjmujemy go. Jest to zapewne karpiowy kołowrotek. Ma tutaj wolny bieg, to jest taki przełącznik, żeby się łatwiej żyłkę z kołowrotka wyciągało, jak coś będzie dużego brało. Jeszcze nie miałem nigdy takiego kołowrotka z takim klipsem, ponieważ wiadomo, że ja to raczej wielkich karpi nie łowię, ale to jest ta wędka i ten kołowrotek to są pierwsze kroki, aby już niedługo złowić jakiegoś dużego karpia. W paczce jest jeszcze jakiś woreczek zapewne na ten kołowrotek i dodatkowa szpula. Tak, to jest chyba szpula, bo przypomina szpulę. Ale jest innego koloru niż ta tutaj. Ale wygląda tak samo, więc chyba jest dobra. Tak kołowrotek prezentuje się na wędce. Całkiem fajnie. Fajny jest ten klips. No ale czym by była wędka karpiowa z karpiowym kołowrotkiem bez jakiejś dobrej żyłki lub plecionki? Zgadliście. Byłaby wędką karpiową z karpiowym kołowrotkiem bez dobrej żyłki lub plecionki. O tym też pomyślałem i zakupiłem plecionkę Power. 16 mm, 13 kg, 150 metrów. Mam nadzieję, że nie będzie za cienka, ale chyba jest tutaj jej za mało na tamten kołowrotek. Ale może nie, no może się i się zobaczy. No dobra, ale czym byłaby wędka karpiowa z karpiowym kołowrotkiem i z karpiową plecionką, jakby nie było na niej żadnego zestawu karpiowego? No wiecie, czym by była, więc nie będę już wam mówił, bo mi się nie chce. No ale zadbałem, żeby też mieć jakieś coś na zestaw i kupiłem koszyczki metodowe 50-gramowe, takie nieduże. Jest tu ich 10 sztuk. Chyba mam już takie same, ale na wszelki wypadek kupiłem. Ale okazało się, że pan nie ma żadnych przyponów z włosem, haczyków z włosem, ani haczyków z gumką. Dlatego postanowiłem, że od razu sobie kupię koszyczek do metody, który ma od razu tutaj przypon, haczyk z włosem, żeby tam sobie jakąś kulkę założyć. I to właśnie zamierzam sobie na początek na zestaw założyć. Otwórzmy to. Tak to wygląda. Tylko ja się pytam, dlaczego tutaj nie ma krętlika. Taki zestaw koszyczek do metody 50 gram. Myślę, że będzie dobrze. Foremkę do metody również zakupiłem. Co z tego, że mam już takich zapewne kilka w plecaku, ale na wszelki wypadek kupiłem. Zaraz przejdziemy do nagród, które będziecie mogli wygrać w konkursie. Jeszcze tylko powiem, bo sam chcę zobaczyć, ile kosztował ten kołowrotek, bo w sumie pan mi nie powiedział. Chyba 95 zł. No taki typowy kołowrotek, ale jeszcze kupiłem Dwie podpórki. Jeszcze wczoraj kupiłem sygnalizator, ale niestety nie mam do nich baterii, więc będzie trzeba kupić baterię i wtedy będzie sygnalizator działał. No więc bardzo fajnie, takie zakupy dla siebie wykonałem i za jakiś czas będę sobie robił ten zestaw karpiowy, żeby już mieć przygotowane wszystko, ponieważ mamy w planach wyjazdy na grube ryby, a na grube ryby potrzebna jest gruba wędka. Ale dobra, przejdźmy do tego, co będziecie mogli wygrać w konkursie. To znaczy, co jedna osoba będzie mogła wygrać w konkursie, będzie mogła wygrać 5 rzeczy, a mianowicie zestaw 10 takich spławików przelotowych, taką rakietkę do nęcenia, zaraz ją otworzę i pokażę, jak ona działa, chociaż pewnie większość z Was wie, ale jak ktoś nie wie, to pokażę. No i ta bomba działa tak, że tutaj dajecie sobie żyłkę główną, zawiązujecie to, że macie tylko to na żyłce, do środka wkładacie jakieś zanęty, jakieś kulki proteinowe, kukurydzę albo coś, to czym chcecie zanęcić po prostu i rzucacie tym w to miejsce, w które chcecie, żeby wasza zanęta wpadła. No i ta bomba, upadając w ten sposób, tym guziczkiem, który jest bardzo czuły, rozwali się o taflę wody i rozsypie zawartość, którą ma w środku. O tak. Proca na Januszy, mięsiarzy i kusowników. Jak zobaczycie takiego nad wodą, to możecie w niego strzelić. Nie no, żartuję, oczywiście to jest proca do zanęty. Do na przykład jakichś kulek proteinowych wsadzacie sobie tutaj do tego woreczka i strzelacie sobie na przykład pod spławik. Taki fajny bajer. Pamiętajcie, żeby nie strzelać ani w mamę, ani w tatę, nawet jeśli nie będą chcieli was zawieźć na ryby. Następną rzeczą będzie zestaw 5 takich gumeczek na spinning. Tak to wygląda. Następną rzeczą będą przypony z haczykiem szóstką, przeznaczone na okonia. Wiecie, że po rosyjsku okoń to okuń. No, przeznaczone na okonia, ale na pewno inne ryby też będziecie mogli na nie złowić. A ostatnią rzeczą będzie zestaw ciężarków. Jak ktoś lubi łowić na spławiczek, to się przydadzą. No i aby mieć jakąkolwiek szansę na wygranie tych rzeczy, musicie napisać e-maila na ten e-mail, który wyświetla wam się na ekranie.
Nie pytajcie, czemu taki dziwny.
I w temacie maila napisać hashtag konkurs, żeby jakoś można było przesortować te wiadomości. A w treści maila możecie napisać co chcecie, możecie wysłać jakieś zdjęcia swoich największych ryb, tylko proszę nie próbujcie się za bardzo podlizać, ponieważ to i tak nie będzie działać. A wyniki konkursu pojawią się w jakimś filmie za około miesiąc. No i jakiś szczęściarz zgarnie te wszystkie nagrody. A wygrana osoba będzie oczywiście proszona o adres, aby można było jakoś wysłać te rzeczy. On nie będzie upubliczniony ani nic, ale jak ktoś nikomu nie chce podawać adresu, to nie bierzcie udziału w konkursie. A zatem to już by było na tyle na ten odcinek. Jeśli się spodobał, możesz oczywiście zostawić łapkę w górę. Możesz również zasubskrybować ten kanał i zostawić dzwoneczek, aby nie przegapił Cię żaden kolejny odcinek. A oglądać będzie co, ponieważ rozpoczęły się wakacje I w planach mamy tyle wypraw, że naprawdę będzie bardzo ciekawie. Zobaczcie mój drugi kanał Bear Game z grami i wędkarstwem. Gram tam w takie gry jak na przykład Fishing Planet i są tam też takie różne filmy innego typu, jak na przykład Plany na wakacje vs rzeczywistość albo film pod tytułem Tajne Plany. Jest naprawdę co oglądać, więc zapraszam na tamten kanał. Link jest w opisie na dole, jak i również w karcie. Zobaczcie też mojego Instagrama Bergarnczyka, jest tam dużo fajnych zdjęć, więc zapraszam. A ja już się z wami żegnam. Widzimy się w kolejnym odcinku, na którym będą bardzo fajne rybki. Do zobaczenia wkrótce. Narka.